Cieszymy się bardzo, że już od po raz trzeci organizujemy w ten sposób przesłuchania, aby wyłonić kapele, które będą grały na dużej scenie kolejnego siedemnastego przystanku Woodstock. Prawie siedemset płyt otrzymaliśmy, co nas bardzo cieszyło. Wybraliśmy na początek z tego, moja butelka, sto płyt, a następnie po przesłuchaniach w gronie ludzi, którzy będą także dzisiaj za stołem słuchali wszystkich kapel, wybraliśmy trzydzieści sześć zespołów. Te zespoły w turach grają w różnych miejscach. Dzisiaj spotkaliśmy się w Olsztynie i będą to...
Yy, Słuchajcie, jesteśmy, mamy trzecie eliminacje i trzeci półfinał. I dzisiaj witamy w imieniu całego jury, w imieniu was wszystkich zespoły Pantakoina, Łydka Grubasa, Destorka Rozlaszlo, Toxic Bonkers, Made of Hate, Kosik, Ragamuga i Corruption.
Słuchajcie, mówię to na każdym spotkaniu. Nie jest łatwo, żeby, abyśmy my wskazali dwie kapele. To nie oznacza, że siedem pozostałych jest złych, ale muszą być te dwie wskazane. W związku z tym jest to trudne, ale bardzo prosimy na koniec o brawa dla tych, których wyłoniliśmy, dla tych, których nie wyłoniliśmy. Ja zawsze powtarzam, że z tych trzydziestu sześciu kapel można zrobić bardzo dobry festiwal, polski festiwal rockowy. Zawsze mówimy o tym, że na tym to ma właśnie polegać, aby ta muzyka się pojawiała. Dosyć upierdliwie cały czas to robimy na naszych stronach internetowych czy na fabryce zespołów. Mówimy o tych kapelach, które nie są niestety promowane w rozgłośniach radiowych. Bywa to, bywa, ale bywa to rzadko. I za sprawą przystanku Woodstock okazjonalnie. Niestety branża ta, która decyduje też o tym, dosyć skąpo się tym interesuje. Cieszymy się tymi wszystkimi, którzy interesują się. Cieszymy się, że o tym się mówi, chociażby w Olsztynie bardzo, bardzo mocno. W związku z tym dopingujcie, bawmy się i na końcu przyjmijcie brawami to, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o nasz festiwal.
Nie ma chlapa leży, wyjechali siłą lato, czy to krajem lubi lato, bo to smutek oraz lato, lato, wszystkim lato, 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 smutek oraz Bierzemy się za hełm i plantujemy to.
Nie ma.
Łydka Grubasa! No panowie, od dzisiaj wasz tapicer będzie moim idolem, jeżeli o, chodzi o wykonawczość kostiumów, naprawdę.